No witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy tutaj od wschodniej strony Portu Drzewnego. Dzisiaj chciałem Wam pokazać budowę Muzeum Pamięci i Tożsamości Narodowej. To jest właśnie ten budyneczek i tam dalej za nim jest Park Pamięci. To też się do niego wybierzemy. No budyne-, budyneczek dość spory. Nie wiem jak Wam, ale mi takie troszkę ten budynek dziwne yy, robi wrażenie, tak jakby przypomina troszkę budowlę <laughs> trzeciej Rzeszy projektowane przez Alberta Speera. Takie z takich dużych głazów, kamieni, czy tam budowle, czy po prostu te makiety budowli, które miały powstać w Berlinie, takie monumentalne, duże budynki z prostych brył, z takich dużych kamieni. Tutaj mamy po prawej stronie kościół. Kościół myślę, że będzie w następnym odcinku pokazany. Ja tutaj jadę. O, tam zakonnica na rowerze jedzie. Ogólnie <laughs> tutaj elewacja tego budynku, jak spojrzycie, yy, no takie robi wrażenie takiej dużej, monumentalnej, zbudowanych z takich dużych yy, kamiennych takich, takich głazów, coś, coś w tym stylu. No ale <laughs> tutaj od przodu pokażę wam, jak to jest zrobione. Chwileczkę. Ale wieje. Tutaj to jest od przodu. No i to jest zbudowane, co to? To no konstrukcja. Konstrukcja, yy, na konstrukcji jakieś yy, takie płyty yy, z waty szklanej, czy to tam z waty mineralnej. No i na to nakładane z plastiku pewnie takie cieniutkie tylko płyteczki. No ale wrażenie takich dużych kamieni, dużych takich bloków będzie robić. Także jak ktoś tutaj przyjdzie, to powie, no co za potężna budowla. W zasadzie te muzeum powinno chyba już być oddane tej do oglądania, do, do użytku, ale z tego, co tutaj kiedyś rozmawiałem z jednym panem z budowy, to no mają pewne opóź-, opóźnienie. No ale być może w tym roku będzie otwarte, a jak będzie otwarte, to na pewno się do niego wybiorę. Dobra, to myślę, że teraz przejedziemy sobie e, zobaczyć ten park. Park znajduje się tutaj po przeciwnej stronie drogi. Chwila, moment i, i będę na miejscu. Tu jeszcze może takie o, jakieś kopareczki, może coś z góry zobaczymy.
Dobra, przez przejście dla pieszych, ale zszedłem z rowera, od razu mówię z góry. No i tutaj mamy przed nami właśnie ten Park Pamięci Narodowej. Tutaj u góry taki, taka jakby trybuna, coś w tym stylu, można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Najpierw tutaj pokażę z góry. No ogólnie park jeszcze tak oficjalnie nie jest tutaj otwarty. Brama jest, jak zaraz zobaczycie, zamknięta, ale ja tutaj specjalnie na potrzeby filmu, że tak powiem, troszkę sobie dogadałem, jakby załatwiłem sobie, że no trafiłem na taki dzień, kiedy po prostu z pewnych względów tej bramy były otwarte, więc mogłem wejść, nagrać, nagrać filmik. Tutaj pokażę tylko, widzicie, bramy póki co zamknięte. No ale tutaj zaraz wkleję właśnie filmik z samego środka, jak to wygląda. Taki mały spacerek po tym parku.